Konsole Nintendo cieszą się długą żywotnością, dlatego warto o nie zadbać. Przygotowałem dla Was listę akcesoriów, w które warto się zaopatrzyć, aby cieszyć się konsolą jak najdłużej i w pełni jej możliwości. Przede wszystkim bezpieczeństwo. Jak podaje portal Switch Weekly, użytkownicy korzystają ze Switcha w trybie mobilnym i stacjonarnym w zbliżonych proporcjach. Nie trudno się domyślić, że to właśnie tryb przenośny najbardziej naraża konsolę na uszkodzenia. O ile Joy-Cony można wymienić, a rysa na obudowie to kwestia estetyki, o tyle porysowany ekran potrafi znacząco pogorszyć komfort rozgrywki. Dlatego nie warto oszczędzać, a wydanie dodatkowych kilkudziesięciu złotych na porządne szkło hartowane zamiast folii powinno być rozsądnym rozwiązaniem. Najlepiej wybrać takie z aplikatorem, aby uniknąć irytujących pęcherzyków powietrza. Jeśli planujemy podróżować z konsolą, oprócz szkła hartowanego niezbędny jest porządny futerał. Osobiście zainwestowałem w propozycję marki Supcase, która nie tylko odpowiada mojemu gustowi estetycznemu, ale jest również sztywna, twarda i jak zapewnia producent, wodoodporna. Dodatkowo posiada kieszonkę na 12 gier, żeby mieć ulubione tytuły zawsze pod ręką. Wraz z nowym Switchem otrzymujemy nowy nośnik gier Game Key Card. To standardowych rozmiarów cartridge, który nie zawiera danych, lecz umożliwia pobranie gry na konsolę. Oznacza to, że wolna pamięć w konsoli będzie niezwykle cenna, a karty pamięci staną się koniecznością, jeśli nie chcemy ciągle instalować i odinstalowywać gier. Na razie jedynym rekomendowanym rozwiązaniem jest dedykowana karta marki SanDisk o pojemności 256 GB, czyli tyle samo, ile wbudowanej pamięci oferuje nam konsola. Nintendo Switch nie tylko okazało się rewolucyjną i rewelacyjną konsolą, ale także dało nam prawdopodobnie najlepszego pada w 30-letniej historii konsol domowych. Jest dobrze wyważony i fantastycznie leży w dłoni, dzięki czemu w moim osobistym rankingu pokonał nawet sławnego pada od GameCube'a. Już 5 czerwca otrzymam jego następcę, który, miejmy nadzieję, będzie kontrolerem na miarę 2025 roku. A gdy już mamy odpowiedniego pada, możemy wygodnie rozsiąść się przed telewizorem i oddać się ulubionym grom. Na premierę otrzymamy prawie 30 gier dedykowanych nowej konsoli, z czego zamówiłem dwie pozycje. Yakuza 0 Director's Cut oraz Mario Kart World, dla którego w dużej mierze kupiłem tę konsolę i mocno trzymam kciuki, bym się nie zawiódł. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak wy przygotowujecie się na nowe doświadczenia od Nintendo. Do usłyszenia!